Czasami w naszym życiu zdarzają się wydarzenia, których przyczyn nie do końca rozumiemy. W takich chwilach czujemy, jak prowadzi nas niewidzialna ręka. Ale co, jeśli za tym wszystkim kryje się głębszy sens niż nam się wydaje? W tym filmie omówimy siedem prostych nawyków, które według Carla Junga czynią starsze kobiety atrakcyjnymi. Upływ czasu często przypomina nam o stratach, młodości, świeżości, powierzchownym uroku, który odpowiada społecznym standardom piękna. Ale w rzeczywistości dojrzałość, mądrość i wewnętrzna głębia, które przychodzą z wiekiem, czynią ludzkiego ducha jeszcze silniejszym i bardziej atrakcyjnym. Szczególnie u starszych kobiet to niewidzialne światło jaśnieje nie tylko w rysach twarzy, ale także w spojrzeniu, słowach i postawie. Badając warstwy ludzkiej psychiki, Carl Jung podkreślał, że poza wyglądem osobowość, doświadczenia i zbiorowa podświadomość odgrywają najważniejszą rolę w atrakcyjności człowieka. W trakcie naszej życiowej podróży uświadamiamy sobie, że prawdziwa atrakcyjność pochodzi z wnętrza, a nie z zewnątrz i staje się coraz bardziej widoczna z upływem czasu. Doświadczenia, bóle, radości i wybory każdej kobiety są znakami wyrytymi głęboko w jej duszy. Nauki Carla Junga pokazują, że te znaki są nie tylko osobiste, ale i uniwersalne. Archetypy ukryte w podświadomości sprawiają, że każda kobieta emanuje odrębną, lecz znajomą energią. Atrakcyjność dojrzałej kobiety wynika z tej energii. Osoba, którą spotyka, wyczuwa moc jej znaczenia, a nie zmarszczki na twarzy. To, co do nas przemawia, to nie tylko uśmiech. To mądrość doskonalona latami, która kryje się za tym uśmiechem. Często pomijamy to w naszym codziennym życiu, ale analiza Carla Junga podkreśla to. Ludzie nieustannie budują most między nieświadomością a świadomością. Ten most jest silniejszy u starszych kobiet, ponieważ przetrwały one burze życia. Niosły ze sobą rany, ale także nauczyły się leczyć. Ta głębia nadaje im urok, który nie jest tak łatwo dostrzegalny w młodości. Ludzie wokół nas często nie potrafią wyjaśnić przyczyny, ale wewnętrznie wyczuwają tę potężną energię. Kiedy kobieta jest w zgodzie ze swoją duszą, ten stan spokoju odzwierciedla naturalny pociąg do wszystkich wokół niej. Przez wiele lat społeczeństwo utożsamiało piękno wyłącznie z młodością. Carl Jung definiował prawdziwą wartość jednostki poprzez uniwersalną moc archetypów. Atrakcyjność starszej kobiety to nie tylko cecha osobista, ale także manifestacja niosąca symbole zbiorowej nieświadomości. Archetypy matki, mędrca i przewodniczki ożywają w jej obecności. Kolejną prawdą, którą podkreślał Carl Jung, jest moc konfrontacji z naszą ciemną stroną. Atrakcyjność starszych kobiet wynika nie tylko z pozytywnych cech, ale także z przeszłych konfliktów i ich zdolności do ich zaakceptowania. Pojednanie z mroczniejszymi aspektami duszy Prowadzi bowiem do pełni osobowości. Ta pełnia wywiera najgłębszy wpływ na człowieka. Atrakcyjność tkwi nie tylko w ubiorze, zachowaniu czy rysach twarzy. Tkwi w akceptacji siebie takim, jakim się jest. Carl Jung opisuje powrót człowieka do swojej istoty w procesie indywiduacji. W tym procesie wszystko, co zbędne, jest stopniowo eliminowane. Proste nawyki, stonowany styl i wrodzona naturalność starszych kobiet wyróżniają je spośród innych. Ta naturalność budzi zaufanie u otaczających ich osób. Ludzie podświadomie pociągają osoby unikające sztuczności. Atrakcyjność wynika nie z efekciarstwa, ale z autentyczności. A co najważniejsze, badania Carla Junga nad psychologią człowieka pokazują nam to. Atrakcyjność człowieka nie blaknie z czasem. Ona się zmienia. Z wiekiem kobiety zastępują powierzchowny urok młodości znacznie głębszym, bardziej znaczącym blaskiem. Ten blask w ich oczach to nie tylko wspomnienie przeszłości, to także drogowskaz na przyszłość. Atrakcyjność starszych kobiet to dar zrodzony z wewnętrznej mądrości, ukształtowany przez proste nawyki. A ten dar niesie w sobie piękno, które porusza każdego i pozostawia trwałe wrażenie. Atrakcyjność to zjawisko o wiele głębsze, niż większość ludzi zdaje sobie sprawę. Za powierzchownymi ozdobami kryje się obecność zaszczepiona w naszych duszach poprzez nawyki ukształtowane z biegiem czasu. Jak wielokrotnie podkreślał Carl Jung w swoich pracach, to drobne zachowania, które powtarzamy w życiu codziennym wraz z podświadomymi archetypami, kształtują osobowość człowieka. W tym momencie na pierwszy plan wysuwa się siedem prostych nawyków, które przekształcają urok starszych kobiet w niewidzialne światło. Nawyki te są źródłem tej wyjątkowej atmosfery, która odróżnia je od otoczenia, odczuwalnej nawet w tym samym otoczeniu. Pierwszym nawykiem jest umiejętność słuchania. Podczas gdy większość ludzi pragnie, aby ich głos był słyszalny na wczesnym etapie życia, bycie prawdziwym słuchaczem staje się jeszcze cenniejsze z wiekiem. Carl Jung argumentował, że empatia i słuchanie wewnętrznego świata innej osoby sprzyjają pełni rozwoju duchowego. Głównym źródłem atrakcyjności starszych kobiet jest ich umiejętność słuchania bez osądzania, skupiająca się wyłącznie na zrozumieniu. Ich cisza nie jest pustą ciszą. Jest ciszą, która niesie w sobie głębię i akceptację. Dlatego ludzie najchętniej dzielą się z nimi swoimi myślami. Drugim nawykiem jest cierpliwość, okazywana z wdziękiem. Cierpliwość to nie tylko czekanie, to także akceptowanie wyzwań życiowych z dojrzałością. W badaniach Carla Junga nad archetypami najmocniejszą cechą postaci mądrej kobiety jest jej integracja z cierpliwością. Atrakcyjność starszych kobiet wynika z ich niespiesznego, niespiesznego życia. Nie próbują zarządzać czasem.
Poddają się jego rytmowi w miarę upływu czasu. Ten nawyk sprawia, że przebywanie w ich otoczeniu jest bezpieczne i spokojne. Trzeci nawyk leży w ich wyjątkowej prostocie. Z czasem urok ostentacji słabnie, a prawdziwa wartość wyłania się w naturalności. Carl Jung mówi o powrocie do swojej esencji w procesie indywiduacji. Ta prosta postawa widoczna w ubiorze, mowie, a nawet spojrzeniu starszych kobiet, czyni je jeszcze bardziej atrakcyjnymi. Ta prostota symbolizuje wewnętrzną siłę. Kobieta, która unika afektacji, przekazuje również swój wewnętrzny spokój otaczającym ją osobom. Ten nawyk, choć z zewnątrz wydaje się mało istotny, jest jednym z najsilniejszych korzeni atrakcyjności. Czwartym nawykiem jest noszenie przeszłości ze spokojem. Wszyscy popełniamy błędy w ciągu życia i kumulujemy żale. Ale kiedy przestajemy walczyć z tymi aspektami i akceptujemy je jako część naszej duszy, doświadczamy prawdziwej transformacji. Carl Jung podkreśla, że akceptacja naszych cieni przynosi integralność osobowości. Nawykiem, który wzmacnia atrakcyjność starszych kobiet, jest to, że noszą przeszłość nie jako ciężar, ale jako źródło mądrości. Głębia w ich oczach odzwierciedla ślady tego spokoju. Ludzie podświadomie podziwiają tę integralność. Piątym nawykiem jest utrzymywanie wewnętrznej ciszy. Znalezienie spokoju pośród hałasu tłumu nie zawsze jest łatwe. Jednak kobiety, które osiągnęły zaawansowane etapy życia, uczyniły z tej ciszy nawyk. Carl Jung twierdzi, że wewnętrzna równowaga jest najważniejszym elementem w osiągnięciu równowagi duchowej. Kobiety, które potrafią zaakceptować ciszę, emanują niewidzialnym spokojem wokół siebie. Ta cisza wpływa również na otaczających je ludzi. Wszyscy wokół czują się bardziej pogodni. Dlatego ich atrakcyjność nie jest ulotna, lecz trwała. Szóstym nawykiem jest docenianie drobnych szczegółów życia. Filiżanka herbaty, śpiew ptaków, kolory zachodu słońca. Te szczegóły pomijane w młodości stają się nawykami, które decydują o atrakcyjności kobiety w późniejszych latach. Carl Jung twierdzi, że ludzka podświadomość działa poprzez symbole. Drobne chwile są w rzeczywistości znakami, które rozświetlają głębie duszy. Urok starszych kobiet jest wzmacniany przez to docenianie prostego piękna życia. Nieświadomie przypominają one otaczającym je osobom o jego istocie. Siódmym i ostatnim nawykiem jest życie w miłości. Ta miłość nie jest jedynie romantyczna, ale głębsza, bardziej wszechogarniająca. Ta bezwarunkowa miłość do ludzi, natury i życia jest najsilniejszym źródłem atrakcyjności dla starszych kobiet. Carl Jung podkreśla, że miłość jest uniwersalnym archetypem w zbiorowej podświadomości, który uzdrawia ludzką duszę. Kobiety, które żyją miłością, stają się źródłem światła gdziekolwiek się znajdują. Ich atrakcyjność wywiera trwalszy wpływ niż piękno i głębszy wpływ niż wygląd zewnętrzny.
Urok duszy to jeden z najpotężniejszych darów czasu. Choć zewnętrzny blask młodości z czasem blednie, światło, które narasta w nas, jest o wiele trwalsze. Mądrość gromadzona latami, ślady doświadczeń i znaczenie zgromadzone w głębokich warstwach duszy całkowicie przemieniają życie kobiety. Carl Jung powiedział, że prawdziwe piękno i urok człowieka wynikają z równowagi, jaką osiąga on z podświadomością. Szczyt atrakcyjności objawia się, gdy ta równowaga zostanie osiągnięta. Rysy twarzy się zmieniają, ciało się zmienia, ale energia promieniująca z duszy nigdy nie znika. Wręcz przeciwnie, staje się coraz silniejsza. Szczyt to nie tyle zewnętrzne piękno, co odbicie wewnętrznej całości. Jeśli kobieta przetrwała burzę życia, zmierzyła się ze swoim cieniem i rozpoznała swoją prawdziwą istotę, promieniuje niewytłumaczalnym urokiem dla wszystkich wokół. Jak podkreślił Carl Jung w swojej dyskusji na temat cienia, pogodzenie się z wypartymi aspektami czyni ją bardziej autentyczną. Atrakcyjność starszych kobiet wynika właśnie z tej konfrontacji. W ich spojrzeniu możemy dostrzec nie tylko samo życie, ale także głębokie sekrety duszy. To spojrzenie głęboko nami wstrząsa i oddziałuje, ponieważ karmi się rzeczywistością. Często osoby wokół nas nie potrafią wyjaśnić, dlaczego są tak urzeczone obecnością starszej kobiety. Jednak teoria nieświadomości zbiorowej Carla Junga pokazuje nam, że to przyciąganie wynika z mocy archetypów. Postać mądrej kobiety, przewodniczki, matki czy opiekunki to symbole, które istnieją w naszej podświadomości od wieków. Starsza kobieta naturalnie ucieleśnia te archetypy, a zatem podziw, jaki dla niej czujemy, nie jest świadomym wyborem, ale wewnętrznym powołaniem. Urok duszy to nie tylko indywidualna cecha, ale odzwierciedlenie zbiorowej pamięci ludzkości. Nawyki, które kobieta rozwija przez lata, są kamieniami węgielnymi, które kształtują jej atrakcyjność. Umiejętność słuchania, cierpliwość, prostota w życiu, pokojowe akceptowanie przeszłości, cisza, rozkoszowanie się drobnymi szczegółami i doświadczanie miłości. Kiedy te siedem nawyków się połączy, przemieniają się w urok, który wznosi się z głębi duszy. Carl Jung twierdzi, że powrót człowieka do swojej istoty jest nieunikniony w procesie indywiduacji. Urok starszych kobiet jest zewnętrznym odbiciem tej istoty. Promieniują one światłem na otoczenie samą swoją egzystencją, bez żadnego wysiłku. U szczytu rozwoju rozumiemy, że atrakcyjność nigdy nie przemija. Zewnętrzne piękno pojawia się i znika, ale urok duszy pogłębia się z czasem.
Nauki Carla Junga pokazują nam, że ta transformacja jest naturalną podróżą ludzkiej duszy. Kiedy kobieta przekracza urok młodości i zaczyna świecić światłem swojej duszy, to światło dotyka życia innych. Urok starszych kobiet jest nagrodą za ich życiową podróż. Przemieniają nie tylko siebie, ale i otaczających ich ludzi. Carl Jung twierdził, że człowiek staje się prawdziwie wyzwolony, gdy osiąga wewnętrzną pełnię. Ta wolność wynosi atrakcyjność kobiet na szczyt. Wolny duch nie potrzebuje masek. Urok takiego ducha przyciąga ludzi niezależnie od wyglądu. Właśnie w tym tkwi prawdziwy urok. Urok duszy to nie tylko indywidualne osiągnięcie, inspiruje on również innych. Nawyki starszej kobiety nie tylko podsycają jej urodę, ale także kierują otoczeniem. To potężne odzwierciedlenie zbiorowej nieświadomości. Teorie Carla Junga pomagają nam zrozumieć dzielenie się energią duchową. Kobieta może być latarnią morską dla otoczenia, nawet w późniejszym wieku. Jej uroda to dziedzictwo o wiele trwalsze niż piękno. I ostatecznie to, czego uczymy się z tej podróży, to atrakcyjność nie słabnie z czasem. Po prostu zmienia formę. Ten urok ukryty w duszy starszych kobiet powstaje z połączenia doświadczeń, nawyków i wewnętrznej integralności. Głęboka psychologia Carla Junga ujawnia tę prawdę. Urok duszy to największa siła kobiety. To szczyt osiągany na końcu życiowej podróży. A tym szczytem jest nieprzemijające piękno, które inspiruje ją i jej otoczenie przez całe życie. W tym filmie omawiamy siedem prostych nawyków, które czynią starsze kobiety atrakcyjnymi, według Carla Junga. Zasubskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej treści. Dziękujemy.